Ciasteczka z czekoladkami. Zapraszam. Składniki: mąka, masło, cukier, jajko, proszek do pieczenia, sól, ekstrakt z wanilii, czekoladki. Ciasteczka wykonuję z podwójnej porcji składników. Wychodzi mi około 20 ciastek. Do miski wkładam jajka, cukier, proszek do pieczenia, ekstrakt z wanilii i mieszam. Następnie miękkie masło kroję w kawałki i mieszam. Dodaję mąkę oraz sól i mieszam z resztą składników. Na koniec dodaję czekoladki i mieszam. Wyrabiam ręcznie, aby ciasto się nie kleiło, podsypuję odrobiną mąki.
Tak przygotowane ciasto wstawiam na 5 do 10 minut do lodówki. W tym czasie blaszki wykładam papierem do pieczenia. Ciasto wyjęłam z lodówki i będę formować ciasteczka. Ciasteczka wkładam do nagrzanego piekarnika na 220 stopni Celsjusza na 5 minut. Po 5 minutach temperaturę zmniejszam na 180 stopni Celsjusza i piekę 10 minut. Upieczone ciasteczka wykładam z piekarnika i czekam chwilę, aby wystygły. Następnie chowam je do słoja, tak można je przechowywać parę dni. Dodam, że u mnie znikają bardzo szybko. Są kruche i bardzo smaczne, zobaczcie sami.
Życzę smacznego! Produkcja Iwona Podżerek, marzec 2024 rok.